Już nagrywam, tylko że będziemy głośniej.
Dobra, czyli czekaj, czy mamy z tego świata w ogóle coś ciekawego?
Dobra, teraz będziemy na takim samym chyba poziomie słychać jak ty.
Jakiś quest item?
Wiesz.
Okej. I tak w ogóle, wiesz co, już chyba wiem, jak, y, jak ten iron zdobywać.
Koks.
Trzeba mieć chyba lepszy armor najpierw.
A, czyli że trzeba sobie ulepszyć w luj.
Tak, trzeba poulepszyć sobie rzeczy, nie? Po prostu.
Okej.
Czekaj, czy ja mogę ulepszyć?
Ale ca, ca, wszystkie zbroje, czy tylko tą, którą nosisz?
Mogę. Chyba tylko tą, którą nosisz. Tak w ogóle wiesz co?
Co?
Wiesz, ile mam Galvanized Iron?
Nie wiem.
Mam trzysta dwadzieścia cztery.
<laughs> A ja nie wiem.
Dobra. Sobie poupgrade'uję.
Ja mam sto dwadzieścia sześć.
Hmm. Ale i tak szybko schodzi. Okej, teraz jest za hardened iron. Okej, jeszcze weapons. Na pewno beam rifle. O, teraz też jest za ten, za hardened. To też jest za hardened. Ty, wszystko jest już prawie za hardened, więc no.
Mhm.
A ja wiem, co jeszcze muszę ulepszyć. Czekaj. E, czemu mi to nie pokazuje? A, pokazuje, dobra. To jest w ogóle zwykły iron.
Co, co kto tam pisze?
Ktoś pisze?
No, ktoś pisze.
Okej, zaraz sprawdzę.
Okej.
O, i to jest za galvanized znów.
Okay.
O, jest za hardened, dobra. Możesz teraz ty, jak chcesz.
Okej.
Zobaczę. E, to do ciebie Alan napisał.
Ale co?
Coś, ja, jakiś ten filmik wysłał.
No i co?
No i nic, po prostu mówię. On, on ciągle właśnie wysyła jakieś dziwne filmiki czy coś.
No. Ja tego, to, ten beam rifle, yy, ten pistolet jakiś, ten nowy i ten hive i ten, co teraz używamy, particle coś tam. To wszystko mam za Hardened Iron.
Hmm. No, czyli teraz powinniśmy dostawać, nie? Dobra. Eee, czekaj, czyli żeby zasejwować, to nie wiem, czy nie będę musiał i tak wyjść na chwilę z gry, wiesz?
Czemu?
Żeby kampanię nie stracić, bo może, nie wiem, będziemy używać tamtej starej kampanii jeszcze kiedyś czy coś, jeśli będzie potrzebne.
No, może.
To czekaj. Tylko jak ktoś teraz robi, szybko znajdę. Mm. Mm. O, tu będzie pokazane.
Later.
Hello there, friend. Greetings, friend. What can I do you for? Only the best.
O, można tutaj jakiś trinket za dwa tego scrapy kupić.
Hmm.
Damage received is increased by trzysta all the...
Co możesz kupić?
Jakiś pierścionek słaby. Damage, damage...
A, no kupiłem go, bo to jest bezużyteczne, bo to właśnie ci... E, wiesz... <laughs> Tam nie pamiętam tylko nieco dawało, ale...
Y, damage increased by trzysta procent.
No, czyli że możesz zginąć na kita od wszystkiego. Zapewne.
Kto by to nosił? Gdzie to było?
Nie wiem. Dlatego jest za dwa. Czekaj.
I... All damage dealt is increased by piętnaście procent.
Okej, dobra, ja muszę na chwilę wyjść, to, to szybko mi zajmie, okej?
Okej.
To powinno szybko zająć, po prostu muszę skopiować ten folder. Czekaj, czy na pewno są wszystkie pliki? Powinny być. O, crash report nawet. Tak, jest, dobra. To już wiem.
Okej.
Hmm.
Zaraz może.
Niedługo e, pójdę na Z W jakby coś.
Okej. Ja też.
Ale to dopiero później. Dobra. Play game. Dobra, dołącz.
Connecting.
Okej.
Ładuje się.
Co tam tak klikasz?
Caps lock.
A.
Dobra. To idziemy od razu?
Mhm.
O. Ktoś dołączył, o, ale poszedł.
<laughs>
Reroll campaign. Next. E, na normalu. Co nie?
Okej. No.
Dobra.
Cześć, więc tak.
Czemu piszę, żebyśmy aktywowali to? Czekaj.
Może to już jest reaktywowane. O, już nie mogę tego użyć. Już mogę.
O, okej. No bo właśnie się zbagowało, że w ogóle jakby tutorial był, nie?
No.
Okej, Founders Hideout. No to zaczynam.
Czemu Alan ciągle wychodzi i wchodzi?
Nie wiem, pewnie mu się coś z netem dzieje.
No.
Znów.
Prawdopodobnie.
Pewnie inni w domu używają dlatego.
No. O, teraz będzie można znaleźć te itemy. Chyba.
No. Chyba tak.
Na nowo? No. <laughs>
O, i patrz. Ciekawe, czy będzie nadal zbroja, czy nie? Jest!
Ej, ja nie mogę tu wejść. O dobra, skliczowało się.
Nie masz? Patrz, tutaj znów to jest. A my to nawet chyba mamy. Ale wezmę i tak.
Ta.
Będzie trochę skrapa.
Skrapy.
Ej, ale przez to na przykład Alan by mógł mieć ten... Mm, tą snajperkę, snajperkę, którą chciał, no ale... Cóż, zrobi to na swoim save'ie.
No to się znowu. No. A teraz co?
E, nie tędy. Wracasz.
A, zapomniałem.
Nadal są dosyć chyba łatwi.
Ta. E.
Tutaj warto wszystko przeszukiwać.
No.
Tutaj nic nie ma.
Może będziemy... O! Coś tam jest.
No, skrapa dostaniemy za to pewnie.
Widzisz?
A nie.
Nie, tego nie mieliśmy.
O lol.
Sagestone. O, to jest ten smok. Jego pierścień. In...
Increase.
Uuu, więcej e, ten, expa.
Okej, to sobie wezmę.
E, no to ja też. Sagestone.
<laughs> Ja praktycznie nic nie wiem o tych pierścionkach, tylko zakładam co nowe.
Dobra. Serio?
No.
To nieźle.
Dobra, to nie możemy jeszcze.
Hmm. No już jestem duży.
Już. Mm.
Uważaj, biegnie.
Okej. Koks. Ciekawe, jak szybko pokonamy pierwszego bossa.
<clears throat> Nie no, powinien być trudniejszy teraz, jak gdy zupgrade'owaliśmy to wszystko, więc...
No.
O, widzisz, dostajemy Hardened Iron teraz.
Koks. W końcu.
No. <laughs> Czekaj, bo tutaj coś jeszcze jest. No, Hardened Iron, Hardened Iron.
Bo już gdzieś tak za pół godziny będziemy mieć tyle tego, iż Irona, że nie będziemy potrzebować więcej. Pewnie.
<laughs> Można jeszcze kupować. Ej, bo tu jest e, dungeon, to chodźmy tutaj może najpierw. Szybko go zrobimy.
Okej.
Ciekawe, co to będzie za dungeon.
Nie wiem.
Też sobie tą kosę troszeczkę zupgrade'owałem.
Okej.
<laughs>
O, typek tu jest, lol.
O!
Best step away, stranger. Unless you want a bullet through, <coughs> through your... <coughs> Oh, hell.
Czekaj.
Step.
No, pogadaj z nim.
<coughs> Right as rain. <coughs> Just. How much?
Czekaj, jak on się nazywa? Pokazuje ci?
Nie. Nie, ale da, daj mi klucz.
<coughs> Effects behind it, but
Jaki klucz?
Nie, powiedział, take me key.
traps. Now get on.
Hunter's key.
Enter key. Enter the safe house.
Usiądź.
Okej. Tego nie znam w ogóle.
Ja też. Easter eggi, uuu.
Hmm. Enter the safe house, okej.
O, teraz będą te, te easy mapki.
Hmm.
A, śmierdzący.
Śmierdzący. Niezła nazwa.
A czym niby on jest?
Co?
A czym nikim, niby on jest innym?
Nie wiem.
Nikim.
Hmm. Robakiem?
A! Co się stało?
Nie wiem.
Jakieś bomby tu poodstawiali.
Ciekawe, czy to też będzie zabijana hita. Ała, tak. Sam siebie okaleczam. Bardzo mądre.
<laughs> Czekaj.
Czyli musimy jakiś hideout tutaj znaleźć, okej.
Ręka mi swędzi. Okej. A, nie podchodź do takich, jakby takich czerwonych na ziemi małych. O, bo one wybuchają.
A, okej. To były. <laughs> Już musiałeś, e, musiałeś użyć Dragon Hearta.
Ta, tam z pisze, zobacz. Na mapę.
Co?
Tam z pisze. Na mapę spójrz.
Ano?
Lol.
Search the city for a lead.
Parkour.
Nie wiem, czy tędy powinniśmy najpierw iść, ale no cóż. Jak już idziemy.
Nie wiem, jak tu będzie dungeon, to się cofniemy po prostu.
No. O, o.
Coś się zrobi.
No bo przyszedł jeden.
Aha.
Chciałem go dosyć szybko zabić. O. Ty w ogóle czekaj, co, co on dawał?
O, tutaj, zobacz, zobacz, zobacz. Podejdź na chwilę.
Hmm.
Coś tu idzie, a te. Widzisz to tutaj, co jest za tym tutaj? To? Nie podchodź do tego.
No widzę. A to. Okej.
Bo to wybucha.
Ała, dobra, on dużo zadaje.
No ta. Bo strzela z pistoletu.
Zła broń, zła broń! Mój Boże!
Próbuję ci pomóc. Nie wiem, lecz się czy coś.
<laughs> Ja tutaj stoję. Ej, muszę się zmienić broń. Zła broń jakaś.
Uważaj, następni idą. Dobra.
Maraz.
A, czyli to wybucha.
Tak.
Ta, wybucha. Okej, można to rozwalać jak coś.
Już dwa razy w to weszłem.
Hmm. To nieźle.
Tylko ciężko to zauważyć na podłodze, tak.
No.
Ale duże to to jest to.
O, coś tam się dzieje już.
No. A co to jest?
Ja będę musiał zaraz iść na Z W, poczekaj.
O. Ba!
Dobra, to przyjdziemy, bo ja muszę iść na Z W, okej?
Okej.
To spróbujmy to szybko zrobić.
A. Tom.
Tam jest checkpoint. Może szybko pójdziemy najpierw ale do tego checkpointu.
No można.
I później się po prostu tu wrócimy. O nie, wybuchający.
Hm.
Dobra, chodźmy szybko. Na przykład weź checkpoint i na razie po prostu z niego nie wychodź, nie?
Okej.
Ja spróbuję jak najszybciej wrócić. Na przykład coś sobie poglądaj. A, musimy zabić.
Okej, to...
Czekaj.
Nie, mi nie pisze, ja mogę sobie usiąść.
O Boże. Ja nie mogę i muszę tego... Czemu on odbija wszystko?
Nie wiem.
Co za typo.
Ja to tu siedzę po prostu. <laughs> No to nie mój problem. <laughs>
Ale jak zginę, to będzie twój problem.
Nie. Dobra, pomogę ci.
Czekaj, bo ja z nim jeszcze nawet nie walczyłem. Go nie pamiętam w ogóle właśnie.
No bo on jest nowy jakiś.
Hmm. Chyba z tyłu właśnie można go tylko strzelać, bo z, z przodu tak nie za bardzo.
A, już umarł.
O, dobra. Już idę. Dobra, i coś sobie poglądaj czy coś. My będziemy musieli na, na, najlepiej tam najpierw.
Okej, to mi złączysz... To mi złączysz dwa klipy później. <laughs> Bo ja nie umiem.
<laughs> No, możesz. Dobra, to